Z tej strony ja, Patryk, i przepraszam za bardzo długą, to znaczy no nie długą, parę dni tam nie nagrywałem, bo ja tak jak mówiłem, że będą się filmy pojawiały chyba tam czwartek i piątek, no ale obietnicy niestety nie dotrzymałem, dlatego, bo nie miałem akurat czasu, więc dzisiaj wlecą dwa odcinki, tylko drugi będzie później, yy, nie? Więc wczoraj ogólnie, wczoraj trafiłem sobie, trafiłem sobie oto w tym meczka boczku, w tym megaboksie tutaj czterdzieści siedem, tutaj na górze, w tym megaboksie trafiłem sobie, trafiłem sobie oto tą panią. O, i właśnie sobie dzisiaj później nią pogramy. Najpierw sobie wykonamy zadanka. Yy, a nie, sorry, gdzie ja wchodzę? Ja w sklepik. Co, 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 co? Czy ja? Przepraszam bardzo. Tu jest megabox, ale niestety nie stać mnie. A ile ta oferta trwa? A, dziewiętnaście godzin, jedenaście minut. No dobra, więc jak to się nazywa? Yy, przechodzimy do odcineczka. Tylko zanim zaczniemy, wybiorę sobie zadanko. O. Co? Tryb gry jest niedostępny. Dlaczego? Dlaczego? Dobra, to sobie pogramy w solo. Ale weźmiemy sobie w takim razie mek.
Engaging mech mode. This is so exciting.
Dobra, bierzemy sobie mek. I jakby co, to już odcinki z G T A San Andreas nie będą się pojawiać, ale jak pojawi się odcinek też z takiej fajnej gry, też z G T A, ale z trochę z innego. Chyba możecie się domyślać, co to będzie, ale to dopiero za parę miesięcy, parę dni. No, bo mm, no, więc nieważne. Kurde! E, dobra, przegraliśmy, bo no jak jest przynajmniej dla mnie słaba, nie? Ym, to weźmiemy sobie kiełka. Nie, nie tu, nie tu. Debilek. Debilek ze mnie okieł. Dobra, dawaj mi kieła. Dobra. Czy on powiedział Jesus? Dobra, nieważne. <laughs> Ym.
I like trees.
A, I like trees, powiedziała. Ja usłyszałem Jesus. Jesus. Kurde, jak sinczor.
A jak ten Chińczyk mnie na przykład obserwuje i ma napisy włączone X D, to tak to, tak to przypał trochę, nie? Idźmy stamtąd! Kurwa Grażyna, patrz jak ten pas zapy go. <laughs> Kurde! Uratowałem moją koleżankę. Bo a jak, bo bym, bo gdyby nie ja, ona by zginęła. Ale i tak chyba zginie. Za niedługo, ale w, oczywiście w grze, nie? O, wygraliśmy. Jej, widzowie! Tutaj teraz wygraliśmy. A nie, ja miałem zadanko. Zadanko, zadanka, bo musimy skrzyneczkę. To znaczy jedno zadanko się wykonuje tikiem trzy razy. Tutaj o nią za pięćset, a poczekaj. Dobra, to postaramy się wykonać tą, tą, jak ona się nazywa, Jessie, czy jakoś tam, nie pamiętam. Pokonałem. E, dobra, nieważne. Spróbujemy wykonać ją, nią zadanie. Więc
We can do this!
tak to ja bym nagrywał z kamerką, żebyście widzieli moją twarz, tylko po prostu nie wiem, jak to się robi, nie? Bo ja dopiero zacząłem nagrywać niedawno. Pierwszy film wleciał siedem miesięcy temu. No. I leciały te wtedy filmy, film za film. Ja pierdzielę, już zginął debil. Jak, jak ten debil, czyli ten bas, on bazem grał. Tak ten ktoś mnie ogląda. Jak będzie mnie oglądał, to, to przepraszam cię, ty ktosiu. Właśnie ty, co się... Ploter. P O L T R. Polter chyba. To nieważne. O, tutaj dziadzio wchodzi, Gale. Ja na niego mówię gej. Każdy u mnie w szkole mówi na mnie... O kurde! Dobra. Przegraliśmy, niestety. Ale...
Dobra.
Where will I put my friend?
Za niedługo tutaj będzie skrzyneczka piękna. Tutaj. Właśnie. Parę nam tam brakuje pucharków. szesnaście tysięcy, dobra, nieważne. No to... No to, no to, no to... Wchodzimy w gierkę. A jak znacie Paliona, to napiszcie w komentarzu, czy znacie Paliona. Ja go uwielbiam po prostu. I czy też czekaliście na dwudziestą, na dwudziestą, kiedy wyjdzie ta nuta. Zielone, zielone, zielone. Robię sobie zielone. Palion jest królem. I to tyle mam do powiedzenia. I Wojanito też jest królem. A, a Nubows, nu, Nubek to jest po prostu klaun, śmieszny klaunik. Wczoraj w ogóle odcinek wleciał Wojana. Czy wczoraj, czy przedwczoraj, nie wiem. Wczoraj, tak, wczoraj. Tutaj się biją. Kurde. Kurde. Kurde, L P K. L P O, L P O, El Primo. El Primo, El Primo. Robię sobie El Primo. Nie, porobię sobie El Primo, sorry. Kurde. O, o, o nie, este... o nie. Jesteśmy zgubieni. I dzisiaj może ten drugi odcinek albo to będzie z Minecrafta, albo jak znacie taką grę z Robloxa.
Oh, no you didn't.
Aha! Nie. Mm. Dlaczego? Plus jeden pucharek. Wygraliśmy. Trzecia ranga. Nie tak, że... <laughs> Dobra.
Jess will fix it.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Gramy jeszcze raz. I dopóki nie wykonam <laughs> tego zadania, nie skończę tego odcinka, rozumiecie to? Nie żartuję.
Time to get constructive.
Skończę. Za niedługo skończę. Jeszcze jedna rundka i chyba będziemy kończyć. Czy coś.
No tutaj damy taką świąteczną emotkę. Jej. Dobra, idziemy. Sorry, że tak będę sprawdzał tutaj, jak widzicie, te strzałki, bo ja na telefonie nagrywam. O, ktoś mnie tutaj ogląda. I... A, y, sorry, że będę takie te strzałki, bo ja na telefonie gram, jak widzicie chyba. I nagrywam na telefonie. Więc... No. Ciekawe, kto to mnie ogląda. No chodź, kruczku. Rybko, pip. <laughs> No. Aha! Nie zauważyłem tego głupiego Edgara zasranego z dupska. Wyciągniętego, kurde. On w ogóle był za darmo. Jak ostatnio robiłem challenge, że jak napiszecie w komentarzu nic, to przypnę wam serduszko. I, i ja nie wiedziałem, że jak kliknę przeznaczone dla dzieci, to że to będzie na YouTube Kids. I Kids. I właśnie mówię, what the fuck, były zablokowane komentarze. Nie, nie, nie. A, dobra, odrodził się. Ale fart. Tutaj. cztery, trzy, dwa, jeden. I już się odrodziłem.
I put my friend. Turret time!
No. Kurczę. Kruczku, pryczku, rybko, pi. O, wygraliśmy pierwszy raz, jej. Cieszymy się bardzo. O, i wykonane zadanko za sto. I teraz. Dobra. Dobra, sorry, że takie dźwięki wydawałem. Spróbujemy sobie wykonać inne zadanko, bo tego mi się nie chce wykonywać. Nikt nie gra z moich znajomych. I to czekaj, panie. Panie Wiesiek, co pan tu żeś robi? <laughs> Panie Wiesiu, zna, ej, znacie pana Wiesia? To pan Wiesiu? Dobra, tutaj jest ulecz za pięćset osiem tysięcy razy. Dobra. E, poczekaj, czy to... To było za pięćset, czy mi się przewidziało? Czy to, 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 było, to, było, to było za pięćset? Tak, za pięćset. Dobra, robimy to. I mnie to nie <laughs> interesuje. Ziomeczki, mordki moje, kochane. Tak, weźmiemy sobie pana P.
A zapomniałem, że on może też przez ścianę bić. Dobra. Biegniemy. Następny. Idzie bot! Daj, bij mnie, bij, bij, bij. A teraz nie bij. Dobra, i ulecz się, ulecz się życie. Bo to jest... A tutaj, dobra. Nie zauważyłem tego zupełnie. O, dobra. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Za pięćset zadanko robię sobie tutaj codziennie prawie. Ziomy, ziomy moje. Jesteście moimi ulubionymi widzami. Mam czternastu widzów. Znaczy nie sprawdzałem jeszcze tych, tych. Yy, dobra. Nagrywa się nagrywa. Proszę mnie bić. Proszę mnie bić, debilku. Tutaj nie musimy grać. Tutaj. Kurde, zginąłem. <laughs> Dlaczego? Ale to mam, na, mam nadzieję, że to nie jest na pucharki. Tak, tak, a tak. No dobrze, dobrze. To sobie poczekaj jak panie. Panie, to do uleczania to sobie weźmiemy Poko. Poko, gdzie jest Poko? Po co ja tu idę, jeżeli nie mam tych postaci X D? Dobra. Brakuje mi postaci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem postaci mi brakuje. I takie trafiamy w tej skrzynce, co zaraz będziemy mieli. Trafiamy takie sobie nagle piątkę z tego, ale z tego się nie da piątki. Czwórkę się da. Dobra, nie wiem, i takie trafiamy czwórę i takie tutaj dwie postacie lecą. Na przykład leci Spike. Tak, Spike? Spike. I Ambera. Albo Kruczek, albo Sandy, albo Tara, albo Byron, albo Squeeczek, Squeeczek, Pryczek. Tego nazywam, dobra.
Gdzie jest Poko? Dobra, zadanie dla mistrzów świata, czyli dla was. Kurde, nie widzę Poko. Czy ja nie mam Poko? Jak mogę nie mieć Poko, jeżeli Poko musi tu gdzieś być? No e, serio, nie widzę Poko. Poko. A, tutaj jest Poko. Ja, ja ślepy jakiś, czy co? Ślepy jestem chyba. Nie, no nie jestem ślepy. Bum. Pam, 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 pam. Nem, nem. Nem, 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 nem. Nem, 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 nem. O, tam, dobra. Wiem już, w jaki sposób mogę sobie uleczać życie. Ulecz, to będzie łatwe zadanie. Ulecz, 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 ulecz. Dobra, zginął. Ciul, głupi ciul. Dobra, bierz tą śrubkę, deklu. Bez pytania. Dobra, i muszę sobie to uleczyć. Dobra. Tutaj nie chodzi o wygraną. Tutaj chodzi o coś fajnego. Tutaj chodzi o to, żeby uleczyć. <laughs> Ulecz, ulecz, ulecz. Idziemy do uleczarki. A to jest inna mapa. A, no tak. Inna mapa, jak to nie na pucharki. Dobra. Ej, ziomuś też tam robi chyba. Oblężenie, bocik. Zły bot. Dobra, widzowie. O nie, przegramy. Przegramy, widzowie. Ale to w sumie dobrze.
O, cztery, jeszcze cztery tysiące i nie, trzy tysiące i pół uleczyć trzeba. Dobra. Kto ma? Kto ma tutaj najwięcej? Tego nie wiem. <laughs> Dobra, nie wiem. W ogóle co ja mówię?
Time to steal the show!
Dobra. To weźmiemy sobie może... Czekaj, panie Roman. Panie Romanie. Tutaj trzeba robić.
But I'm the star!
Ej, słyszycie ten dźwięk?
Oh, so I'm a...
O nie! Ja jestem zły.
But I'm the, but I'm the, but, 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 but I'm the star!
Masz, ulepszymy cię.
Out the red carpet!
Niam, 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 niam.
Ready to shine!
Dobra.
Open for business. Oh, so I'm a joke to you?
Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Dużo owoców mam. Bo to akurat prawda, bo mam dużo owoców w domu. Mam bardzo dużo jabłek. Bardzo dużo rzeczy takich do jedzonka pysznych. Jest, mamy bocia! Bocika. Open for business. Stąd, stąd, stąd. Papuga, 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 papuga. Dzwoni papuga i mówi mi... Yy, dobra, zapomniałem, co tam było w tekście. I mówi, mówi mi, zaraz mama i ten... Dobra, nieważne, nie śpiewam, nie umiem śpiewać. Jest, wygramy to chyba. Wygramy to chyba. Wygramy to chyba.
Show needs me!
Wygramy to. Czekaj, ja sobie tutaj...
Glitz and glam.
Kurde. Co jest? Jak my przegraliśmy? To niemożliwe.
Poor baby.
Co? Przegrali... Jak to? To, to...
To niemożliwe! Jak my przegraliśmy? Widzowie, widzieliście to po prostu nie mogę, ja pierdziu. To było piękne. Poczekajcie, widzowie. Moja mama coś mówiła do mojego młodszego brata, myślałam, że to ja. Do, do mnie mówi, sorry. Dobra. Wchodzimy w gierę. Jeszcze tą rundkę i będziemy chyba kończyć powoli. Bo też mam swoje sprawy na głowie. Nie mogę tylko też ciągle nagrywać, nie? <clears throat> Bo muszę... Niedawno mi się lekcje skończyły i mówię, kurde, nie nagrywałem, muszę coś nagrać na kanał, nie? Bo mówię, widzowie będą mnie odsubskrybowali. Odsub... Dobra, y, co ja w ogóle powiedziałem? Odsubskrybowywali? No, odsubskrybowywali. To, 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 to.
Don't you know who I am?
No, no, please, no, no, no. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bli, bla, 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 bla. I bla, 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 bla. Bla, bli, blu, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bli, bla, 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 bla. Tutaj nie chodzi o wygraną. Nie, nie. Tu nie chodzi o wygraną. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dobra. Jak znowu to przegramy, to ja nie wiem, co zrobię. Prankos! Prankos! To znaczy, co? Nieważne. O, czyżbym tam spotkał dwie śrubki, które chcą zrobić kubkę? Za kubkę powiedziałem. Dlaczego powiedziałem zrobić kubkę?
Wygraliśmy! I to dzięki mnie. Ludzie, rozumiecie to? Dobra, masz tutaj. Podobała mi się. Dobra. I w tym odcinku, widzowie, to by było chyba na tyle, więc do następnego. A właśnie, i jeszcze mam do was takie pytanko, czy możecie zostawić łapkę w górę i suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie? Proszę. No, więc y, pa, pa i do następnego. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa.